Hej, siemka, tutaj Szybek i witam was w kolejnym odcinku z serii na modach. Kurczę, dalej nie wiem, jakby to ładnie przedstawiać tą serię. No ale dobrze, no, wiecie, o kogo chodzi, wiecie, o jaką serię chodzi i wszyscy się cieszą, tak? Dobra, ja się przynajmniej cieszę, jest fajnie z tym. Słuchajcie, już przyszykowałem sobie te roślinki, o których mówiłem, tak, te 10 na 10 i w ogóle, że są takie fajne. I tadam, postawiłem coś większego, dużo większego. Dzisiaj będziemy produkować blaze rody. Mam nadzieję, że nie tylko, no ale wiecie, to różnie bywa. Czasem plan nie zgadza się z tym, co faktycznie będzie się robić. Poprawiłem również sprinklery i zacząłem naprawdę masowo produkować ten hucz, który jest tutaj, tu się produkuje. Muszę co jakiś czas te ziemniaki wyrzucać, wiecie, bo mam ich troszeczkę za dużo, chyba zaczęły znikać. Tak, minęły 4 minuty. Proszę, pierwszy raz chyba obserwowałem masowe znikanie itemu z podłogi. Nie wiem, czy wy też. <laughs> No i dobra, to tak, tu mamy mój piękny hucz, który mam nadzieję kiedyś przerodzi się na coś ciekawszego. Sprinklery teraz są tak porozstawione. Od każdego brzegu brakuje takiemu po 3 bloki. Oraz mamy tutaj coś wyżej nieco. Tak, całe połacie, wielkie połacie. O, tekstura sprinklera znika, widzicie to? Ting, ting. Okej, małe cięcie było, tak, teksturka fajnie znika. Postawiłem już nawet harvester, o i w ogóle te takie kołki, które już chyba widzieliście z zewnątrz, no bo raczej niewidomi nie jesteście, raczej tu mnie widomi, znaczy widzący <laughs> oglądają. Dobra, i to w sumie co? A to w sumie to muszę tak, dokraftować sobie troszeczkę przewodu, żeby to wszystko sobie ładnie podłączyć. I co tu będziemy potrzebować? Tylko tak zerknę, ok? Generowanie czegokolwiek, tak, to będę musiał zrobić chyba później kolejny generator. Może tymczasowo pod ten się podepniemy, czemu by nie. Item ducty. Dobra, wiecie co, to ja może sobie to dokraftuję, tak, piękne przygotowanie do odcinka, brawo szybko. Crafting z Industrial Crafta, widzę, troszeczkę się tu pozmieniał, ale ludzie, ile ja w tym modzie już nie siedziałem, to jest po prostu <laughs> niesamowite. A co tu jeszcze mam? O, to do zrobienia. Kurczę, nawet nie, proste te craftingi są, nie są złe, tylko trzeba znowu te narzędzia narobić. Uuu, dynamit. Dobra, co do tego craftingu, to jest on dosyć w sumie nudny. <laughs> Trzeba tu zrobić naprawdę sporo, kurczę, rzeczy, które no, wymagają niby czasu, znaczy ten crafting nie, on jest fajny, tylko tak myślę pod, wiecie, kontekstem tego, jak to by oglądać, nie? Ile można by na przykład kręcić film o tym, jak się coś kraftuje, a potem się to kraftuje i potem jeszcze kraftuje i no dajcie spokój. Dobra, mamy generator. Jeszcze będzie mi potrzebny kompresor, przynajmniej kompresor. I widzę, że on jest dużo łatwiejszy do zrobienia niż inne rzeczy w tej grze. Dobra, to teraz jeszcze tak, trzeba zrobić kabelki. O nie, o nie, o nie, o nie, ale moment, ale czemu to tak? Przecież ja mam tylko dwie gumy i... O nie. Ta gra po prostu uwielbia poświęcanie rzeczy. I nie tylko rzeczy. A dostałem coś? Dostałem jedną. Jedną, jedyną, łapiecie? Come on. Muszę więcej drzew teraz posadzić. Ciekawe, czy mam mączkę. Och, na moje szczęście jeszcze jakoś się udało po prostu z tym jakoś cośkolwiek zrobić, no. Kurczę. Musiałem trochę poczekać. Pozasadzałem nowe sadzonki, ale one jakoś tak nie bardzo chciały mi urosnąć, także musiałem czekać. No, ale sprawa dobrze się skończyła, proszę bardzo. Oto mój niekompresor. No kurczę, co jest? Aha, bo kamienia nie wyciągnąłem, dobra. A teraz jest mój kompresor. Tadam! Mam nadzieję tylko, że to będzie jakoś działać. No jak nie, no to użyjemy tego thin cable. Jakoś to będzie. Okej, dobra. Z tym, co mam, muszę jeszcze jakoś dać sobie radę. Jak już zacznę generować serio jakąś taką stabilną, konkretną energię, postawię to quarry i będę miał z głowy, bo jak na razie to naprawdę pełno, pełno potknięć i konfliktów jakichś na mojej drodze. Ale spoko, pamiętajcie, że każdy mój start mniej więcej tak wyglądał. No przecież nie od razu Rzym zbudowano, tak się podobno mówi. Dobra, to co? To teraz tak, najpierw itemsy, znaczy itemsy, no w sumie tak, itemsy. Najpierw tu będą wszędzie lądować itemsy. Trzeba sobie to wszystko poustawiać. Insert, insert, insert. A tu ekstrakt bez sygnału redstone'owego. Okej, dobra, to wszystkie itemki już polecą. Chociaż moment, chwila. To jest w miarę dobrze rozwiązane. Aczkolwiek ta jedna rzecz chyba nie tak to miało... Moment, nie tak to miało chyba wyglądać. Tą jedną skrzynkę, znaczy to w sumie nie jest skrzynka.
Tą jedną beczkę musimy chyba sobie odpuścić, bo wątpię, że jeszcze coś. To wiecie, tak skrzynka na dodatkowe w razie czego gdyby coś. Taka w razie gdybym coś jeszcze miał nagle tu produkować, ni stąd, ni zowąd. O, spadła. Super. Ale mam nadzieję, że tak w sumie to nie będzie. Dobrze, to tak mamy. Cóż by tu teraz? Teraz sobie musiał sobie jakiś podest tam chyba zrobić, co? Tak, żeby zacząć cokolwiek tam wymyślać od spodu. Powiedzmy, że z tej... Nie, nie z tej. Z tej strony chyba będzie najbardziej optymalnie jakoś się dostać do środka. Wykorzystajmy do tego chisel. Chisel nam pozwoli zrobić jakieś ładne deski. Cóż to za ładne deski będą? Te myślę, że się nadadzą. Tak. Okej. Zróbmy sobie mały podeścik. I za pomocą tegoż to oto właśnie podestu. Ej, co tam się stało? Co tu się stało? Widzicie to? No come on. O co wam tu biega? Tu wszystko przecież ładnie sobie śmigało. Proszę bardzo. Oż ty! To twoja wina, prawda? Spiłuję cię po prostu. Sio. Wszędzie ważą, po prostu. No, <laughs> jak z muchami w lato. Dokładnie taki sam z nimi problem. Okej, dobra. Mniejsza z tym. Teraz powinniśmy się ładnie zająć tutaj wszystkimi rzeczami, które będą nam wypadać, prawda? Dobra, to teraz tak. To będzie musiało nam wpadać gdzie? Do kompresora. Tak, to musimy zbierać do kompresora. Wiecie, tam będą wszystkie blaze rody, prawda? Kompresor będzie natomiast nam to wszystko ładnie przetwarzał i wysyłał, tu musi być na pewno ekstrakt, i wysyłał do generatora, który będzie tutaj, tam trzeba będzie przestawić, a to za chwilę. I z kolei ten otoż generator będzie nam zasilał ten kompresor. Chyba już spoko, nie? W razie czego to jeszcze jakiś bedbox się zrobi, czy coś w tym stylu. No wiecie, taki bufor energetyczny. Zobaczę to, jak to później wszystko będzie jeszcze działać. Jeszcze oprócz tego... Ach, nie umiem trafić. O, trafiłem, proszę, dobry jestem. Oprócz tego powinniśmy mieć tutaj... O, nie popsułem na szczęście.
Takie coś. Ojejku, nie w ten sposób. Tą beczkę, żeby po prostu zbierać dodatkowe blaze rody, które nie będą wymagane do zasilania, no bo chyba wszystkiego tutaj jeść nie będzie nam ten system, prawda? Przynajmniej tak bym chciał, żeby nie jadł. Dobra, to tak, mamy tutaj insert, tutaj też mamy insert i to jest priorytetowo, nie? Wolne miejsce wepchnie, nie ma, poleci dalej, więc to powinno dobrze nam działać. O, tu jeszcze trzeba to skonfigurować. Ekstrakt. Aha, i musimy wejść na górę, bo przecież jeszcze musimy jakoś pozbyć się sludge'u, który w dosyć niestety sporych ilościach się tu wydziela. Znaczy, niestety, no tak jak mówiłem, jeżeli się później ogarnie... Nie tak. Ogarnie coś, żeby z tym sludge'em robić, typu produkować na przykład... O, złapałem. Na przykład, wiecie, ten piasek, te wszystkie rzeczy, no to potem jakoś to leci. No ale bez tego to tak trochę, trochę lipa, no. Nie ma gdzie się tego pozbyć, to utyka. Trzeba po prostu kasować, dobra. Tu to wylatuje, to wylatuje. Aha, i my jeszcze jeden generator w sumie będziemy potrzebować do tej zacnej sprawy. Nieprawdaż? No, prawdaż, prawdaż. Jeszcze jeden generator, tylko tak jak mówiłem, no w obecnej chwili nie bardzo mogę sobie na to pozwolić. Mam nadzieję, że ten generator nam wystarczy. Trafię na bok? Oh yeah. Taki dobry jestem. Teraz musimy popodskakiwać, pochopsać trochę. Czy ja nie trafię czasem głową? A, nie trafiłem. Nice. A, tutaj, tutaj. No, prawie, prawie, prawie tak jak chciałem. O, proszę, zadziałało. Nice, dobra. To tak, to zebrało nam troszeczkę, nawet troszeczkę dużo. Aha, upgrade tutaj nie mam tych roślinek. I wiecie, o czym zapomniałem? Kurczę, przecież one się zbierają. Ojejku, jako zwykłe. Jako te rośliny, jakie je teraz widzicie, patrzcie. Widzicie? Mamy tutaj, o, już 36, proszę bardzo, a to tylko takie małe pole. Już mamy 36 proszków, a z pięciu nam kompresor zrobi jednego Blaze Roda. Także ja zaraz do was wrócę i będzie fajnie.
Skraftowałem sobie zwykły crafter tieru pierwszego z RF Tools, dwie recepty nam wystarczą, a chciałem wam tutaj przedstawić miejsce, gdzie znowu produkuję, uwaga, Bedrockium. Na razie jest to bardzo powolne, no bo wiecie, no ograniczenie w surowcach jest naprawdę straszne i tak już będę musiał znowu się przejść po odcinku do kopalni. Napisałem sobie znowu ten sam program. Jeżeli chcecie w ogóle ten program, to napiszcie komentarz, ok? Ja w następnym odcinku wam pokażę, jak zrobić taki programik w tym bloczku, który tam widzieliście. I to samo kraftuję. Samo kraftuję różne rzeczy, w zasadzie każdą możliwą rzecz, nie wykorzystując energii, w przeciwieństwie do craftera. Natomiast niestety w tym miejscu nie mogę zastosować sobie tamtego craftera, tego na programy, bo po prostu inaczej to wszystko działa. Tu itemy od razu przepłyną gdzieś dalej, nim crafter chyba się zorientuje, że cokolwiek tam jest. No, chyba żebym zdefiniował, co ma dokładnie robić. No, to może trochę inaczej by też to wyglądało. Ok. To tak, ciebie muszę stąd wziąć. Wszystkie rzeczy ze środka też. Co jeszcze? Aha, pod tobą powinno coś być, prawda? Nie spadnę. Tak, był kabelek. Nice. <laughs> Tylko że teraz i tak muszę spaść, bo przecież kurczę... No właśnie. Nie miałem jak wejść z powrotem. Czy ja stąd cokolwiek mogę zdziałać? Nie, muszę wejść na górę, tak jak się przygotowywałem wielce do odcinka. Tak samo i teraz. Muszę stanąć sobie tu ładnie na krawędzi. Aha. Jakoś tak to zrobiłem. Tak wrożek. O proszę. Dobra. Nie dobra. Teraz jest dobra. I tutaj miało być insert. Ok, to wszystko już jest poukładane. Pomiędzy tym wszystkim jedyne, co muszę ustawić teraz, no to ten nieszczęsny crafter. O, dobra, niech będzie odwrócony bokiem, co mi tam. Energię niestety trzeba do niego teraz doprowadzić. Apply. O, apply teraz, proszę bardzo. Będzie się produkował blaze powder, który następnie będzie wyciągany gdzieś tam dalej. Kurczę, ciemno. No ale nic za to nie poradzę, no. Muszę teraz cokolwiek jeszcze zrobić, żeby to już przynajmniej przetestować, czy to w ogóle działa. Powinno. No dobra, to tak, ciebie podpinamy tutaj. A w zasadzie to powinniśmy to wszystko podpiąć z tyłu, nie? Oj, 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 oj. Jak ja teraz tam trafię? <laughs> Nie ma bata. Co ja mam zrobić?
No dobra, to zejdziemy niżej w ten sposób. Tutaj, tutaj. O, nice. W tym momencie, jeżeli dobrze główkuję, mogę rozbroić to wszystko, co tutaj mam. Hops, hops. I wszystko powinno śmigać, aż, aż, aż miło. Tak, w teorii. To jest załadowane i jest, proszę bardzo. Cinder perły powinny tu wpadać, tylko musimy dać insert. Wiem, ciemno jest, ciemno i to bardzo. Zaraz coś wymyślę, ok? Proszę, ile blaze powderka. Muszę wejść sobie w opcję. Video settings i... albo nie, pójdę spać, tak. Lepiej pójdę spać. Okej, nowy dzień. Wyzwania w sumie stare. No ale trudno. Co teraz się tu musi stać? A właśnie, przecież ja tu miałem zacząć wytwarzać jakąś energię, co nie? Kompresor się ładuje, naładował się. Aha, czyli nie skonfigurowałem chyba jeszcze tutaj wejścia. Albo nie jest to kompatybilne? Uuu, to by była heca. Co my tu mamy? No tu jest insert. Tutaj ekstrakt. Ale tu nic nie wpada. Aha, no tak, przecież jeszcze w tym miejscu. Nie trafiłem? Nie. Nie. Też nie. Kurczę, muszę tu jakoś skoczyć, tylko nie z tej strony. No nie ma bata, jak tam mam wejść? <laughs> Jejku, ale pod górkę sobie ze wszystkim po prostu działam. Tu jest insert, proszę ja ciebie. O, jest, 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 jest blaze powder. Tam jakaś energia nam się wygenerowała. Blaze powder się kompresuje. Pum, jest, okej. Ale ekstrakt chyba nie działa. Działa? Nie działa, dobrze, trafiło tutaj. Proszę, szalenie EU nam wzrastają. Ja spadam. Energia dalej jest na kompresowanie, będę musiał jakiś upgrade zrobić. A tutaj, moi drodzy, za niedługo będziemy zbierać blaze rody. Nice. Teraz tylko tą maszynerię muszę zostawić na jakiś czas. A, właśnie, jeszcze upgrade muszę przynieść. O, ho, ho! Ale tego tam będzie. O kurczę, buforu wystarczy? Wystarczy, jakoś tutaj system daje radę. Nice. Jedynie co muszę jeszcze zrobić, to podpiąć sobie Aqueous Accumulator pod te water tanki z AgriCrafta. Dzięki temu nie zabraknie mi w nich wody. Okazuje się, że na szczęście są kompatybilne. No. I co tutaj mamy? Co tutaj mamy? EU wzrasta.
Ten system powinien być na tyle inteligentny, że nie powinno to chyba wykorzystywać więcej EU niż to jest potrzebne. Jeżeli wiecie, co mam na myśli, w sensie wiecie, nie będzie się marnować Blaze Rod, jak tu będzie wpadać. Także nice, dobra, dobra, jejku, jak ja się cieszę, w końcu mam ten system. Mam jeszcze parę innych pomysłów i chyba do tego wykorzystamy następnym razem krowy, które tutaj wszędzie mamy w okolicy. Zobaczę, czy uda mi się zrobić jakiś fajny, prosty system jeszcze dla początkującego. A tymczasem cóż, teraz idę do kopalni, także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego. Psst, hej, ale wiesz, łapkę możesz zostawić, jeżeli ci się podobało. A jak nie, to powiedz, co ci się nie podobało. No, to ja tyle. Hej.